Budowa nowego szpitala onkologicznego, który ma powstać przy ulicy Kosmonautów we Wrocławiu, jest bardzo ważną i potrzebną inwestycją. Znajdzie się tam między innymi opieka kompleksowa w zakresie leczenia raka piersi, raka płuc, a co więcej raka tarczycy. Obecnie trwa nieograniczony przetarg na projekt tej inwestycji, który zostanie rozstrzygnięty pod koniec lipca bieżącego roku. Wtedy jak już zostanie wybrany wykonawca, będzie on miał na realizację tego projektu pięćdziesiąt jeden miesięcy. W nowej placówce będą tak naprawdę trzy szpitale: Dolnośląskie Centrum Onkologii, Dolnośląskie Centrum Chorób Płuc oraz Dolnośląskie Centrum Transplantacji Komórkowych.
Już te szpitale są połączone w jedną organizację, ale musimy dla tych trzech szpitali znaleźć miejsce, gdzie nasi lekarze, pielęgniarki, nasz cały zespół medyczny może nieść pomoc pacjentom z Dolnego Śląska, nie tylko z Dolnego Śląska.
Specjaliści są przekonani, że we Wrocławiu takie łączone centrum jest niezbędne. Obecne warunki, stare szpitale, wieloosobowe sale dla pacjentów nie pozwalają rozwijać nowoczesnych technologii leczenia.
Wyniki naszego leczenia zdecydowanie poprawiły się. Ja mam wrażenie, że są jednymi z lepszych w kraju, że są to wyniki takie, które odpowiadają już europejskim wynikom leczenia. Tak jak już pan dyrektor tutaj wspomniał, mamy przeszkody lokalowe. Ta infrastruktura tutaj nie przystaje do tych wszystkich założeń, które chcielibyśmy przeprowadzić.
Pacjenci idą tam, gdzie czują się zaopiekowani, gdzie wiedzą, że opieka jest właśnie kompleksowa od początku do końca, gdzie ta opieka następuje w odpowiednim, optymalnym terminie. Dla pacjentów, co więcej, nie jest ważny tak do końca, czy operacja się odbędzie tydzień wcześniej, czy, czy dwa tygodnie później. Oni chcą być zaopiekowani.
W tej chwili inwestycja ta jest na etapie tworzenia koncepcji projektu. Nowy szpital będzie funkcjonował w ramach tak zwanych unitów. Będzie kilkanaście sal operacyjnych i ponad siedemdziesiąt gabinetów ambulatoryjnych. Na razie powstał wstępny projekt i już wzbudził sporo kontrowersji.
Ale zobaczymy, jaki będzie efekt ostateczny, bo proszę pamiętać, że to nie jest projekt szpitala. To jest zapis konsultacji, które trwały bardzo długo z bardzo wieloma osobami. I teraz projekt dopiero powstanie.
Nowy szpital ma powstać na ponad dwudziestodwuhektarowej działce. Koszt budowy szacowano wstępnie na siedemset milionów złotych. W ramach pierwszego przetargu wpłynęła tylko jedna oferta na kwotę ponad dwukrotnie wyższą.
Dzisiaj jesteśmy w trakcie drugiego przetargu, przetargu już nieograniczonego i to jest, myślę, wartość właśnie tego, tego postępowania przetargowego, aby poznać oferty od wielu wykonawców. Zaczekajmy jeszcze miesiąc, dwudziestego dziewiątego lipca czas na składanie ofert.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszenko.